Pisanie tekstu to jest największa frajda w piosence, więc dlaczego możesz mi taką przyjemność zabierać? Ale musicie, ale obiecujcie mi, że nawet jak będzie gówniane, to machajcie głową. Dla mnie. Wyciście live, polecam. Wyciście Eryka i... Ale przynajmniej jest szczery. Impreza.
Dobra, teraz szczęśliwy, lecę na tym bicie. Mordo zawsze happy przy mojej muzyce z takim stylem Yankee Kid będzie u mnie na ficie. Taki klubowy bicik, ale w klubie nie zobaczysz mnie nigdy, ziomo. Chyba że wbijesz na mój koncert, dodasz Instastory, zrobisz promo. Wtedy powiem ludziom, że u mnie jest spoko.
Na wakacje poleciałbym sobie do Maroko.
Zapierdolić balet nie tylko europejski, chociaż nie mam mocy, bo z wirusem lecę na deski.
Lecę na deski.
Na mieście puste ulice, ludzie prawie wyginęli. Kwarantanna przejebane we Włoszech, balet na balkonie odpalili.
Kwarantanna przejebane we Włoszech, balet na balkonie odpalili. Uuu. Słuchając Lil Pumpa, to jest kurwa niezła pompka.
Słuchając Lil Pumpa, to jest kurwa niezła pompka.
Na tym bicie lecę sobie dalej, jak moja kariera stale.
Na tym bicie lecę sobie dalej, będzie pierdolnięcie jak moja kariera stale.
Uuu.
Para para pa pa pa.
To jest dla beki, pamiętajcie, nie bierzcie tego na serio.
Uuu, kto nie skacze, ten z policji, tylko Bóg może mnie sądzić, ej, ej. Jest piątek i balet, browar i jager, woda z kolą, to już nie jest summer. Kluby mają przerwę, korona to tylko ekspres, jak jest woda, to tylko czysta, to jest sprawa oczywista. Mój ziomo leży obok i się kurwa zżygał. Jest piątek i balet, i browar i jager.
Oczywiście żadne trunki nie były spożywane, ja nie piję alkoholu, a to, co nawijam, to jest wymienianie po prostu trunków.
Jest woda z kolą,
Ja nigdy ich nie próbowałem nawet.
to już nie jest summer.
Miałem osiemnaście lat jeszcze.
Kluby mają przerwę, jebać to heaven. Korona to tylko ekspres, korona to tylko jest ekspres. Jak woda to tylko czysta, to jest sprawa oczywista. Mój ziomo leży se obok i się kurwa zżygał. To jest sprawa oczywista, korona to tylko ekspres.
Żeby ten kolega tak z Baranix, a może?
Piątek to jest balet, browar i jager. Jest piątek i balet, browar i jager, woda z kolą i to już nie jest summer. Kluby mają przerwę, korona to tylko ekspres, jak woda to oczywista. Mój ziomo leży se obok i się kurwa zżygał.
Ale ma kurwa, yo. No, to jest nuta zrobiona dla beki, więc nie bierzcie jej na poważnie. <laughs> Taka zajawka. To jest bardzo fajna zajawka swoją drogą, naprawdę. Puszczam jeszcze jedną.
Prosta droga, autostrada, na głośnikach szybki bicik, freestyle z bratem, a na sobie dojebany fisik.
Dojebany picik, kurwa.
Metan gumę, mój brat zawsze ze mną w ogień, jakiś problem, to ci wyjebie tubę. Lewy, prawy, potem skopa, twoja szmula.
Dobra, nieważne co tam to twoja szmula robi. Yy, <laughs> jakby family friendly content, więc to, że robi loda, to nie będę wam tego puszczał. Mm, no. No, lecimy ten. Salwadorka sobie puścimy, bo też